Dzień dobry Państwu, jestem na SGGW, na Wydziale Leśnym, gdzie trafiłem na super wystawę chrząszczy, którą zorganizowali Państwo. Może się przedstawicie, kto organizował?
Student Rafałko Mateusz.
Studentka Małgorzata Czaja.
Tomasz Mokrzycki, opiekun Studenckiej Sekcji Entomologicznej Koła Naukowego Leśników.
Studentka Weronika Przybysławska.
Student Jan Siczek.
Przekręcę, tutaj są gabloty, tak? I są żywe. Są żywe tutaj chrząszcze. Straszyk filipiński. To nie jest chrząszcz, co prawda, ale też chrabąszcz majowy coraz rzadszy, coraz trudniejszy do oglądania. Kruszczyce złotawki, uwielbiam je, jakie piękne. Uwielbiam te chrząszcze. No i tutaj kolekcja nie tylko z Polski.
To wyłącznie lasy deszczowe.
Lasy deszczowe, super. Super, brawo. Co to za chrząszcz jest tutaj?
To jest dumek jałowcowy.
I co on atakuje?
To jest gatunek, który przybył do nas z południa Europy i zasiedla jałowce, ale przede wszystkim żywotniki.
Tak?
I tutaj południowa część Warszawy, tak, czyli tuje, południowa część Warszawy, czyli Piaseczno, Konstancin, Jeziorna, ale Ursynów.
Czyli tuje dla laiku.
Mamy już wiele, wiele tui zabitych przez tego chrząszcza.
Czyli ta zaraza na tuje wreszcie przyjdzie, tak? To jest smutne, tylko że jałowce pewnie rodzime też atakuje.
Tak, jałowce rodzime też atakuje, natomiast są ludzie, którzy obawiają się tego chrząszcza, ale są też tacy, którzy się cieszą, mówiąc, że się tujoza w Polsce skończy.
No. Ale czy drzewa umierają zupełnie, czy zupełnie?
Tak, zupełnie umierają, tak.
Ale to jest okropne.
To się bardzo szybko dzieje.
O Boże. I to w całej Polsce nie ma, tylko jest tutaj.
To znaczy, ja myślę, że koledzy w Krakowie znaleźli też na martwych tujach na cmentarzu.
Aha, super. Super.
Natomiast tutaj to jest jałowiec sawiński, co ciekawe zaatakowany przez grzyba, co nie przeszkadzało chrząszczowi zasiedlić go i tutaj mamy takie soczewkowate otwory wylotowe i to właśnie te żywe chrząszcze się stąd wygryzły.
Aha. Dumek jałowcowy. I nie ma leku na to.
Nie ma leku na to, nie ma żadnego leku na to.
Nie ma leku.